Kurwa, jeden
A.
Właśnie później na sklepik.
rak.
Ja biorę szaty, mam masa.
Ja pójdę na sklepik. Posnajpić. Z M szesnaście.
Lol.
Jak dociągasz flagę, to dociągaj tak wiesz, no i dalej, no nie, gdzie będziesz szło.
Eee, Mateusz, chodź na T, co?
No i tak, tak idę, idę.
Jak pompkę masz to.
Mamy. Już mam.
Ściana dwóch?
Dwóch, dwóch przednie.
Ściana dwóch, jeden czerwony.
Bindy.
Idę dwóch.
Tak. Krzyj go, jak chcesz.
Czają się chuje.
Na spota.
Czerwone.
Trzech.
Czerwone dwóch leży.
No kurwa.
<laughs> Lol.
Ładnie.
Jeszcze dochodź, to może przez...
I nikogo nie zasnajpiłem. Jest, już nie tyle.
Idzie już jeden. Bo sutkami poszedł.
Prawe mam dwóch. Z lewej znaczy, kurwa, jak mi się stanie jeden.
Ja mam życie. Ej, ej, na mnie moim ciele, na górze. Dobra, patrz.
Nie podnieść.
Nie miałem życia, frajer jebany. Środek koleś.
Zdjęte.
Ty już się pod samego respa kampić. <laughs>
Są.
Gdzie?
No dołem przechodzą.
O, ej, zabił mnie jeden wariat. Nie wiem czemu. Pobiegł na B już. Respię się na B. Oni musieli się na górze zrespić. Tak, B tracimy. Respię na B. I pobiegli dalej. Nie, nie, są na B cały czas.
Lol. Pewnie szatnie, poczta i...
O kurde, co ja zrobiłem?
Na czerwonych skampił na was.
Padły.
Wyjebałem tego z czerwonych.
Ładnie.
Kurwa, jednego ticket... A jak na razie straciliśmy. No dobra, to zostanę z tyłu, wszelki wypadek, będę patrzył, kurwa.
Dwa już.
O kurwa.
Prawą w ogóle ktoś patrzy?
Lol.
Lol. Na prawej nie.
Będę wszystko patrzył. Cicho.
Lewo, prawo jeden leży.
Lewa.
Z dwóch, z dwóch, z dwóch z lewej.
Trzech wagony.
Immortal przebiegał ci jeden. Prawa. O, ale dostałem bułę, o kurwa.
Prawa dwóch.
Czego nie strzał?
Jeden środek będzie.
Spieli.
Dwóch środek.
Trochę przesuwam wolno. Lodówa.
Marker na tobie.
Jeszcze jeden prawa, ze spadłem z ogólu. Na moim ciele.
Jest w wagonie.
Może ten typ się kręci jak tart jakiś, nie?
Ilu?
No chyba inaczej się kręci.
Są nie?
Przebieg na prawą jeden.
Jest na lewej.
Prawa zabił mnie. O lol, jaki jest ze mnie low.
Jednego ja zabiłem. Lewa chyba.
Sorry, padłem. Lewa dwóch.
O, dwóch na mnie, dwóch na mnie, dwóch na mnie. Jeden tam lewy, lewą pobiegł. Dwóch na mnie, dwóch na mnie. Dwóch cały czas.
Jeden leży.
W kotłowni się skampili.
Tak.
Jeszcze jeden chyba będzie.
Kwiatek, czekaj, czekaj, czekaj. Mam slaga.
Ale pajace.
A, plecy dostałem, kurwa.
Wbieg, bieg, bieg, kalia w plecy.
O!
O, jest na mnie.
Też padłem, sorry.
Kwiat, kurwa.
Podnieś, podnieś.
Dwóch. Plecy masz, kwiatek.
dwanaście.
Mam zle.
Plecy leżą, leży.
Dobra, technik leży.
Technik, kurwa.
O kurwa, sorry.
Spoko, spoko, ja wbiegłem.
A on padł?
O lol, jaki bóg.
Tak, zrobiłem go.
Jaki bóg, mam okrągły celownik od tej, od broni, kurwa, od M, M szesnaście.
No.
Nie działa jeszcze.
Za dużo pompki.
Nie, wziąłem na trójkę i jest jak.
Na górze kampią tam.
Gdzie?
O, piździec. Nie podniosę.
Ale mnie ściągnęli. O.
Zaraz sam, no, lol, jaki lakty.
Kurwa. Mam przejebane.
Puszują.
Podniosę, podniosę. A, podniosłem. <laughs>
O lol, o lol, ja mam tutaj dwóch. Dwóch, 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 jeden środkiem, jeden środkiem, technik.
Uwaga, granatki.
Dostał Free Fire.
Plecy!
To czysto, na środku.
Mateu, plecy dwóch.
Ja jestem dead.
Padłem. Bezpośrednio.
To Norek, to Norek był. Znaczy nie, kwiatek.
Środek są, środek są.
Nie, nie. Jestem w pociągu.
Nie, to kwiatek był. To kwiatek.
Środek jest dwóch.
Co ja?
Jest w środku.
Tak.
Ładnie.
To Mateu, ja, bo nie słyszałem.
I... Co? Nie, w plecy, ktoś tam mówił.
Co? Aha, no tak, trzech miałem plecy. Jak przebiega?
Kurwa.
Patrz.
Obaj?
Tak, lewa padł już.
Jest Ewa, jeszcze sztuka. Jednego mam na środku. Jednego na środku. Zabij go, no.
Jest przy pociągu Panzilla.
Keller jest w przejściu.
Jeden jest. Na, pra na prawej.
Kyler.
D B drugi od przejścia.
Podniosę.
Dwóch, trzech, trzech lewa, trzech lewa. Damian, Kyler chyba i...
No lol, środek, środek sztuka, Kreano. Środek na moim trupie, na moim trupie, kwiatek wróci, że ktoś ze mną wróci.
Wracam właśnie, wracam.
Jesteś na moim trupie już.
Jest jeden środek. Jeden na tyłe został na prawej.
Niż plecy zrobił.
Aj, kurwa.
Byłem w zamkniętej pozycji.
Wyszli już na C. No, wyszli na C.
Na prawej.
Lewa, lewa, bo... No ryko.
Leży. Nie wiem, Hitraga miał takiego.
Jednego z... O, z lewej, z lewej jeszcze jest, kurwa.
Lewa, patrz.
Lol.
Czy co, może nie podchodźmy tak blisko, bo oni cały czas wybiegają. Co ja tutaj kampię?
No to co tam już przesady, zabawa jest, kurwa. Tak wygramy, tak wygramy.
Koniec.
Jeden.
Lol, jednego tu mam na środku.
Idę do ciebie.
Jeden pad.
A, skapnął się.
Aj, nie zabiłem. Jest tam.
Leżę.
O, już mnie podniesiesz. Niepotrzebnie podnosiłeś mnie.
No jeszcze nie podniosę niestety. Co?
Na końcu wagonu masz dwóch portal.
Potrzebnie podnosiłeś, no dobra.
Yy, znaczy podniosłem, żeby jego uwagę od, od,
Dwóch
O, to...
odwrócić.
w prawą.
Dzięki.
Jest, jest. Do nas biegać?
Nie, jeden leży. Jeszcze na prawej, jeszcze dwóch, dwóch jest.
No nie mogę go zabić.
Idę z moim masem. O, poszedłem już daleko, kurwa.
A nie mogę się zrespić.
Kizel leży.
Z defibrylatorów kolesia chciałem zabić. <laughs>
Lol.
Tam Zilo na środku.
Środek.
Leży.
<laughs> Jezu.
Zgaszeni obaj.
Chciałem cię Mateu podnieść, też tam spadł w środku z defibrylatorów.
Nie, to już nie podniesiesz.
<laughs> Nie, mi koleś mi wybiegł. Jakie boty.
Chłopek idź tam pomóż.
Trzech prawa, nie podnoś.
Dobra, ja leżę.
Zostałem.
Ten co dostał, ten co puszował.
Jeszcze dwóch jest tam.
No nie, dwóch na mnie trupie, dwóch na mnie trupie.
A nie, środkiem chyba idą. Nie, podnieśli się tam kwiatek.
Leżą.
Dwóch prawo leci.
Leżą.
Kwiatek killer.
Ty, ja to wiecie, że to nagrałem. Cały team wyjebałem chyba.
G G.
LOL. <laughs>
No znowu dwóch na mnie, na mnie, kurwa. Chodź.
Pierdolę, mogą sobie iść na Chydlicza.
No nie po... To nie.
No to sam by wyszło.
Środek. Podnoszą się oni.
Poczekaj, poczekaj, mam dwie sekundy. O.
Wbieg, wbieg prawo.
Lewa jest trzech.
Leżę, leżę. Nie miałem H P.
Boże, znaczy środek, co ja gadam.
Środek dwóch.
Dwóch? Myślałem, że trzech.
Teraz jest na prawych trzech.
I C biorą.
Noż, kurwa. Pan Zilla dwóch jest na C.
C jeden leży.
Że...
Ale nie trafiłem.
Drugi leży. I zabił mnie z gruzów.
Z gruzu?
Da, ale chyba tak, chyba chyba
Ja to nie rozumiem, kurwa, tam... Mnie to, to M dwadzieścia sześć to tak zabijają, kurwa, z daleka, ja to nie mogę, kurwa, nikogo zabić z daleka, no. Niesamowite to jest.
Zaraz na Chydliczu będzie bot siedział.
No, to już siedzi.
Widzę, no tak, widzę snajpera.
Chodźcie snajperki, wszyscy weźmiemy.
No, to wyró... A, już chyba nic tak. To by szanse wyrównało. Mm, trochę, trochę.
<laughs>
No. Jedna, jeszcze jeden.
No i
Leżą? Chyba środek leżą.
spierdolił stąd.
Nie, zabili.
Prawo będą szli. A, na prawo idą.
E, to gitara.
No i...
Lol, sorry.
Spoko, spoko.
No i też nie zabiłem gościa, no ja...
Dobra, koniec tłuczenia botów, nie chcę mi się już z nimi grać.
O.
Takie staty, takie staty to ja rzadko na publiku mam.
Kiet.